Cześć, witajcie. W nowej serii na tym kanale będą to audiologii o moich przemyśleniach, o komentarzach do bieżących sytuacji. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, co się dokładnie stanie. Będzie to nagranie tylko mojego głosu, dlatego możecie sobie odpalić jakąś herbatkę lub cokolwiek innego. Ja w międzyczasie będę do Was mówił. I zachęcam Was również do komentowania, a bardziej do wchodzenia w dyskusję. Na każdy komentarz oczywiście odpiszę i bardzo chętnie wejdę w jakąś polemikę, czy się ze mną zgadzacie, czy się właśnie nie zgadzacie. Bardzo chętnie usłyszę, co o tym myślicie. A pierwszy odcinek będzie tyczył mniej więcej tego, co jest w tytule, ale pozwólcie, że to trochę rozwinę od drugiej strony. Otóż ostatnio bardzo przyjrzałem się konfliktom, które dzieją się na linii y, ugrupowań L G B T oraz ugrupowań narodowych. Oczywiście ja zawsze stoję, po, przynajmniej w tym wypadku, po jednej ze stron, ale starałem się bardzo obiektywnie do tego podejść i zauważyłem wiele wspólnych cech do innych konfliktów, do takich konfliktów, które są u nas na podłożu politycznym, co osobiście bardzo mnie boli, że czasem nie można zjeść rodzinnego obiadu, ponieważ <clears throat> wujek jest z S L, bardziej jest za S L D, ktoś tam jest za PiS-em, ktoś tam jest za P O. Ale to można rozciągnąć o wiele bardziej do innych konfliktów, jakie miały miejsce na przykład między nazistami a komunistami, między chrześcijanami a muzułmanami i tak można dalej gnębić coraz większe te konflikty i mam wrażenie, że wszystkie, oczywiście nie porównując ich do siebie, że wszystkie te konflikty mają wspólne dno. I takim najprostszym wyjaśnieniem jest tutaj błąd w komunikacji. Otóż nie potrafimy się komunikować, nie potrafimy się porozumiewać i dlatego najczęściej wybuchają konflikty. Bardzo często ma to miejsce w relacjach interpersonalnych, co zostało źle zrozumiane, ktoś czegoś nie dopowiedział, ktoś gdzieś tam się minął z prawdą. Tak czy siak przez naszą wrodzoną nieumiejętność komunikowania się oraz nierozwijania umiejętności komunikowania się powstają różnorakie konflikty. Ale potem tak się zastanowiłem, że oczywiście jest w tym morze racji, ale i jedno ugrupowanie, i drugie bardzo jasno komunikuje swoje postulaty, tak? Wrócę teraz znowu do przykładu L G B T oraz narodowców. L G B T komunikuje się językiem równość, miłość, tolerancja, znaczy z czym ja się zgadzam, oraz żeby mogli adoptowywać dzieci, żeby mogły powstawać związki partnerskie, bo będzie to ułatwienie na przykład w papierologii. Drugi obóz z kolei twierdzi, że jest to atak na polską rodzinę, że jest to chore, że jest to zboczenie. I właśnie. I przez chwilę tak pomyślałem, stańmy po drugiej stronie i zastanówmy się, że to oni mają rację.
I w głębi serca wierzę, że każdy człowiek gdzieś tam głęboko jest dobry, że nigdy nie chce źle, że zawsze chce dobrze. Ugrupowania narodowcowe, nie wierzę, że oni po prostu chcą niszczyć, chcą palić niektórych ludzi, niektóre flagi. Oni chcą dobrze w tym kontekście, w jakim oni myślą, że to jest dobrze. I podobnie każde inne ugrupowanie, nie wierzę w ludzi, oczywiście oprócz skrajnych psychopatów, którzy są do szpiku źli i po prostu chcą tworzyć zło, tak jak Joker, chcą patrzeć, jak świat płonie. I zastanowiłem się, co by było, gdyby właśnie to drugie ugrupowanie miało rację. <clears throat> I tutaj doszedłem do takiego sformułowania jak wiara a wiedza. Bardzo często mylone, a nie powinno być. Ponieważ czym się różni wiara a wiedza? Wiara jest czysto emocjonalna, a wiedza jest czysto logiczna, poparta jakimiś dowodami. I dam teraz taki przykład, że jest wiele rzeczy, w które wierzymy. I teraz nie mówię tego tylko w kontekście religijnym, ale wierzymy, że coś jest tak, a nie inaczej. Wierzymy w to, że na przykład właśnie homoseksualiści rozbijają polską rodzinę. Wierzymy w to, że nacjonalizm jest najlepszym możliwym systemem. Wierzymy w to, że nasz Bóg jest tym właśnie jedynym, prawdziwym, sprawiedliwym, istniejącym. I my w to wierzymy. I póki ta wiara nie dotyka kogoś, moim zdaniem jest w porządku, bo możemy sobie wierzyć w absolutnie wszystko. Jak ja na przykład wierzę, że energetyki w końcu nie rozniosą mi wątroby na strzępy. Tylko problem jest w tym momencie, kiedy zamieniamy wiarę w wiedzę. I wiemy, że coś jest, ale nie jest to poparte żadnymi dowodami. Ba, jest taka sytuacja, że wiedza, wiedza, która jest poparta dowodami, może się wkrótce okazać, że to jest tak naprawdę wiara. I teraz do czego ja zmierzam? Wszystkie ugrupowania, do których należymy, bo to nie jest tylko tak, że należymy do ugrupowania, gdzie się podpisaliśmy. De facto każda konfliktowa sprawa powoduje, że gdzieś tam opowiadamy się po którejś ze stron najczęściej i wierzymy, że ta strona ma rację, czyli że tym samym my również mamy rację. I właśnie przechodzimy powoli do clou tego audiologu. Mam rację. Wątpię, czy kiedykolwiek jakiś światowy przywódca powiedział, nie mam racji. Oczywiście znajdą się takie przypadki, ale jeśli bierzemy takich prawdziwych, że tak powiem, prawdziwy przywódca to jest złe określenie. Chodzi o ludzi, którzy jednak ciągną za sobą bardzo dużą rzeszę innych ludzi wokół jakichś doktryn. Tak, oczywiście najprościej jest tutaj przywołać przykład Hitlera, ale ja nie jestem korwinistą, więc będę starał się go unikać.
Zatem uznajemy, że mamy rację, tak? Stowarzyszenie L G B T uznają, że mają rację, Stowarzyszenia Narodowe również uznają, że mają rację. Ehm, możemy iść tym dalej, że ludzie, którzy twierdzą, że był zamach smoleński, oni twierdzą, że mają rację, że był zamach smoleński, druga strona barykady twierdzi, że ma rację, że nie było żadnego zamachu smoleńskiego i tak dalej, i tak dalej. Tak możemy się rozdźwiękać i jeśli spojrzycie na praktycznie wszystkie większe konflikty, jakie toczą się między grupami ludzi, to właśnie polegają na tym, że obie twierdzą, że mają rację. A moje pytanie na ten odcinek brzmi, czy kiedykolwiek zastanawialiśmy się, że nie mamy tej racji? Racja bardzo, opar- bardzo często oparta jest na wierze. Wierzymy, że mamy rację i I jak często okazywało się, że tej racji nie mieliśmy. Bardzo często chętnie o tym zapominamy. Mogę tutaj podać jako przykład taki efekt, który występuje w kasynach, gdzie gracz częściej pamięta, że wygrywał niż przegrywał, mimo że przepuścił cały majątek i on wierzy w to, że wygra. Ma rację z tym, że wygra w oparciu o wierę, a wiara niestety ma to do siebie, że potrafi się zmieniać. No i właśnie, w którym momencie wiara rozpoczyna, zaczyna być niebezpieczna, tak jak mówiłem, gdy nie jest poparta wiedzą. A w jaki sposób odróżnić wiedzę od wiary? Jest to bardzo prosty sposób. Dajmy na przykład właśnie postulaty narodowców, którzy twierdzą, że powiedzmy homoseksualizm jest abominacją i nie jest ewolucyjny, że coś takiego w przyrodzie nie występuje. Jest to dogmat wiary i spójrzcie na to, że można go łatwo załamać, ponieważ wie... Inaczej, przepraszam, wrócę do początku. To, czy rozróżnić wiarę, wiedzę, można jednym pytaniem. Co by musiało się zmienić, żeby, co by musiało się stać, abym zmienił poglądy? No i teraz jeśli osoba bardzo silnie wierzy, jest bardzo przekonana, że to, co ona uważa, jest prawdziwe, że ona ma rację, że jest to właśnie wiara, nie będzie w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Wszystko, co nas otacza, powinno być możliwe do podważenia eksperymentalnego. Ja dam na przykład w tym momencie siebie. Ja jestem zadeklarowanym ateistą, ale jeśli miałbym taki eksperyment pokazać, to byłoby właśnie, żebym mógł zaobserwować jakąś ingerencję wyższej instancji, to sprawiłoby, że zmieniłbym swój pogląd. Ponieważ u mnie ateizm wynika nie z czystej wiary, że nie ma, tylko z jakichś dowodów naukowych. I teraz pytanie, czy w momencie, jak ktokolwiek na jakichś wiecach coś mówi, to jest to poparte na wierze czy, wia- czy wiedzy? Oczywiście, że na wierze, ponieważ wiarą jest bardzo łatwo manipulować, bo wiara jest emocjonalna. A my bardzo jesteśmy jednak tymi istotami emocjonalnymi i bardzo chętnie lecimy za tymi naszymi emocjami, nie zatrzymując się nawet na chwilę i nie zadając sobie tego prostego pytania.
Jaka pewność, że mam rację? Albo że moje ugrupowanie ma rację? De facto może to być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w tym momencie, ponieważ może albo nie mieć racji, albo mieć rację, ale my jesteśmy bardzo święcie przekonani i nieraz historia pokazała, że w imię wiary, i nie mówię tutaj teraz tylko o religii, ale wiary właśnie, że ma się rację, ginęły miliony ludzi w różnych wojnach, w różnych konfliktach, chociażby to, co się działo podczas krucjat, tak? Jedna grupa, jedna strona twierdziła, że ona ma rację, druga, że ona ma rację. Pytanie, czy ktoś się w międzyczasie zastanowił, jakim prawem ja twierdzę, że ja mam rację, bo jest dokładnie taka sama szansa, że tej racji nie mam. I to jest bardzo ciekawe. <clears throat> Często osoby, które twierdzą, że mają rację, właśnie opierają się o wiedzę, tylko pragnę zauważyć, że wiedza bardzo łatwo może stać się wiarą. Nauka cały czas się rozwija, metodologia naukowa cały czas prężnie idzie do przodu i czasem nie jesteśmy pewni, co jest wiarą, co wiedzą, a Arthur C. Clarke mówił, że wystarczająco zaawansowana nauka będzie niczym nierozróżnialna od magii. I teraz do czego dążę? <clears throat> Zróbmy sobie eksperyment myślowy, wyobraźmy sobie chłopca, który urodził się z bardzo nietypową chorobą. Otóż widział od urodzenia kolor niebieski jako zielony i kolor zielony jako niebieski. I widział to. Tak, tak, tak po prostu było. <clears throat> Widział, że trawa jest niebieska, a niebo jest zielone. I był o tym święcie przekonany. Zbierał próbki, udowadniał naukowo, że trawa jest niebieska, trawa jest zielona. Zebrał wokół siebie ludzi, którzy mieli tą samą chorobę i również widzieli to samo. I nagle wymyślono lekarstwo na tę chorobę. Wszyscy zostali uleczeni i nagle ich wiedza zmieniła się w wiarę, która niewiele była warta wobec tego, co jest. Ponieważ okazało się, że faktycznie to trawa jest zielona, niebo jest niebieskie, ale przed tym lekiem, zanim go dostali, byliby w stanie pozabijać ludzi, którzy się z nimi nie zgadzają, którzy atakują ich światopogląd. I moim zdaniem to jest teraz największy problem, że jesteśmy w stanie przy wigilijnym stole zarzynać się e, tylko za te emocje, które mamy, które mogą się zmienić, tylko za to, że potrzebujemy tego poczucia, że to my mamy rację. A wydaje mi się, zgodnie ze słowami wiem, że nic nie wiem, że największą odwagą człowieka jest przyznanie się, że mogę nie mieć racji. Nawet nie tyle, że nie mam racji, tylko mogę nie mieć racji, ponieważ nic w tym świecie nie jest stałe, nic nie jest statyczne, wszystko się zmienia. Poziom naukowy, poziom rozwoju naukowego, rozwoju cywilizacyjnego rośnie tak gigantyczne, że o ile w siedemnastym wieku ludzie nie mieli problemu ze zrozumieniem technologii swoich wnucząt, to teraz to jest bardzo istotny problem nawet między, nawet w niższych pokoleniach, tak, że między rodzicem a dzieckiem. To wszystko pędzi naprzód, ale cały czas ciągnie się za nami ta nasza niesforna klątwa właśnie tego, że uznajemy, że mamy rację.
No, przyznajcie sami teraz przed sobą, jak często zdarzało wam się pokłócić, wejść w jakiś konflikt, tylko dlatego, że twierdziliście, że macie rację, a nikt nie powiedział, że tę rację mamy. Ja was teraz chcę zostawić z tą myślą i bardzo chętnie, bardzo was zapraszam do dyskusji w komentarzach. Możecie mi powiedzieć, jak podoba się wam taka forma, czy chcecie tego więcej, może o czym opowiadać, możecie podrzucać swoje tematy albo nie zgadzać się ze mną. Ja bardzo chętnie przeczytam jakieś komentarze, które będą sugerowały, że no nie, Kuba jest inaczej. Bardzo chętnie wejdę w jakąś polemikę, na każdy komentarz oczywiście odpowiem. I zastanówcie się, czy na pewno macie rację.